Siemanko Miedziowi, witajcie z deszczowego dzisiaj Krakowa, gdzie nasi piłkarze podejmą tutejszą Cracovię. Ja już teraz zapraszam Was na krótkie kulisy tego, co tutaj się dzisiaj działo. Jeżeli jesteście gotowi, no to zaczynamy.
I ja mówię do żony, co to jest? Mówię, zamawiałeś coś? Ja mówię, czy ktoś się pomylił? Ja mu teraz mówię, to on mówi, że zapomniał mi powiedzieć, że na mój numer telefonu zamówił. <laughs>
Roman, trochę tu pograłeś na tym boisku, co?
Pograłem, no.
Wspomnienia wróciły?
I nie raz, i nie raz. No i strzelałem na tym boisku, i asysty były, i dużo wygranych.
Tak?
Utrzymałem się spuścił w pierwszym sezonie na tym boisku. Fajne wspomnienie.
Pamiętasz, ile bramek tu strzeliłeś?
No dokładnie nie powiem, chyba z pięć chyba, coś takiego. Tak, chyba z pięć, no.
Czyli wpadało. Można powiedzieć, że znasz każdą kępkę tutaj na tym boisku?
No, można tak powiedzieć, no. Wiele, wiele nie zmieniło się tu.
Wiele się nie zmieniło. No to dobra, to życzę powodzenia i mam nadzieję, że dzisiaj szóstą dorzucisz w takim razie.
No, no. No to prawda, to prawda, dziękuję. Wszystko tylko gra ten. Wszystko gra. Myślę, że
Kurwa, znowu tej. No.
Panowie, dobrze zaczynamy! Dawaj, dawaj, dawaj!
Dawaj, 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 dawaj!
Co ty na mnie tam gadasz?
Kurde, gościu jest takim profesjonalistą, wiesz. Chyba jednym z najlepszych, jakiego spotkałem w życiu. Te montaże, wiesz, te cięcia, te
Brawo, brawo!
Fachowiec po prostu.
Ma to coś w sobie, naprawdę.
No i już mi się podobasz.
Od jakiegoś czasu już go obserwuję i naprawdę jestem pod dużym wrażeniem jego warsztatu.
Nie przerywaj mu już.
Taki Mateusz, co kameruje, wiesz? Czasami robi tego.
Brawo,
Dawaj, praca, praca, praca!
Super Alex robota! Super Alex!
Dawaj, dawaj! Dawaj, bliżej! Bliżej! Bliżej, bliżej! Dobre, dobre!